Prawdopodobnie najlepsza limuzyna segmentu E, dostępna na poleasingowe kropka p l. Seria pięć od B M W model G trzydzieści L C I z mocnym silnikiem diesla oraz pakietem M. Piątka to idealny wybór dla osób szukających ponadczasowego wyglądu, dynamiki jazdy i luksusu wnętrza. Klasyczna linia auta to wygląd, ale dynamika jazdy to odpowiednie detale, jak zderzaki pakietu M oraz prawdziwe wyloty powietrza chłodzącego hamulce kół przednich, czy odpowiednio stylizowane progi dopełniające elementy aerodynamiki auta. dziewiętnastocalowe dedykowane felgi z niebieskimi zaciskami to klasyka kolorów serii M, a unikalny lakier oraz pakiet czerni świetnie dopełniają wizualnie całość. Sercem B M W jest sześciocylindrowy silnik generujący dwieście osiemdziesiąt sześć koni i sześćset pięćdziesiąt niutonometrów. Jest dynamiczny, oszczędny i pozbawiony wad poprzednika. Takich aut szukaj tylko na poleasingowe kropka p l.